No cześć kochani, ja już prawie wychodzę, kumpela dzwoni, żeby już przyjść, ale miałam wziąć ten kijek, gdzieś tam się usadowić, ale widzę, że troszkę wiaterek, to wolę tu w zaciszu powiedzieć te parę słów do Was. No kochani, pogoda mi sprzyja, dalej będzie cały tydzień ciepło, patrzyłam, 27, 26, super, kocham to, więc przedłużenie lata wciąż trwa, ja jestem uśmiechnięta, zadowolona, szczęśliwa, no. Czekam na wiadomość, która może być niefajna, ale to jeszcze na razie. Także kochani, póki co cieszmy się, radujmy się. Tutaj właśnie dzielimy się różnymi rzeczami. Teraz właśnie moi znajomi, ten co tutaj mają trochę kłopoty, więc się tak dzielą, wymieniają, dyskutują. Ja oczywiście jestem neutralna, nie jestem ani za, ani przeciw, ani za tą osobą, ani za tą, słucham tylko i mówię, że ja po prostu z wszystkimi chcę żyć w zgodzie, a czyjeś kłopoty są czyjeś, czyli oni sobie tam z kimś powymieniają, a ja jestem neutralna. Nie mieszam się w niczyje życia, nieproszona, nie doradzam. Po prostu słucham, siedzę sobie cichutko, analizuję to nasze życie, przyglądam się temu każdemu dniu, chociaż nie lubię tam, żeby moja głowa była zajęta czymś, żeby się stresowała, żeby ją tam napędzać sztucznie, po co. Ale czasem trzeba tak właśnie w danym momencie, jak jesteśmy, skupić się. Na przykład siedzę tu, to patrzę, jest kwiatek, no fajnie, dotykam go, patrzę, tu jest drugi biały. Tam słyszę w tej chwili dzwony z kościoła, tu mi z tej strony wieje wiatr, więc dolatują do mnie takie różne sygnały. Może dla innych są one jakby niezauważalne, bo ludzie jak mają zapchaną głowę wiadomościami, troskami, kłopotami, wszystkim tym, to nie wsłuchują się w takie rzeczy, a ja się wsłuchuję. Tu słyszę wiatr, tam słyszę dzwony, tam patrzę w czyste niebo, tu patrzę, jak kołyszą się listki, jeszcze mówię do Was. I czuję, jak bije mi serce mocniej i cieszę się, bo wiem, że zawsze po tamtej stronie ktoś jest, kto na mnie czeka. Kocham Was, kochani, za to. Bardzo lubię do Was mówić, bardzo, mimo że nie siedzisz tu naprzeciwko mnie, ale ja jak mówię, to tak jakbym Cię czuła, jakbym Cię widziała. I jeżeli otrzymam od Was dobre słowo, podziękowanie, że się cieszycie, że lubicie mnie słuchać, to ja się bardzo cieszę. No bo wiadomo, nie każdemu się dopasuje. Nie każdy będzie nas kochał i chciał słuchać i akurat na ten temat, o, tu mi osa lata, Ale jeżeli ktoś się znajdzie, kto chce, to ja bardzo chętnie będę mówić, mówić. I tak jak mówię, możesz do mnie napisać, możesz do mnie zadzwonić, możesz się ze mną umówić na kawę. Ale to też ostrzegam, że nie ze wszystkimi osobami, no tak jak kiedyś wspominałam, nie ze wszystkimi. Jest maleńki procent osób, z którymi nie chcę się spotykać. Dlaczego? To są panowie, którzy już pisząc do mnie na dzień dobry, jak ja to żartobliwie mówię, rozbierają mnie wzrokiem. Więc ja nie potrzebuję, że przyjdę na takie spotkanie pijąc kawę, zamiast wymienić się moimi tam rzeczami, co mam w środku, to, co jest w sercu, dogłębnie porozmawiać z kimś, odkryć siebie, czyli fajnie spędzić czas, ktoś będzie mnie wzrokiem rozbierał, będzie mnie mierzył każdy detal mojego ciała i jeszcze się tam, nie powiem co, no, rozochocał. To nie, to z takimi osobami mówię z góry, ja dziękuję bardzo. Nie chcę nawet myśleć o tym. Po prostu to nie jest moja bajka i ja się tym nie zachwycam. No to tyle. Jeżeli ktoś ogląda mój filmik i wpadnie na niego i ma takie zamiary, to bardzo mi przykro. Ja zanim się spotkam z osobą, to ja muszę długo rozmawiać, muszę widzieć twarz, musi nas coś połączyć takiego, sympatia, że wiem, że jak pójdziemy na spotkanie, to będzie nam się gadało, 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 jakbyśmy się znali od 20 lat. Nie daję też numerów telefonów. Jak niektórzy mi piszą, daj mi numer telefonu, jeszcze mnie nie zna, jeszcze dobrze mnie ktoś nie zaprosił, nawet nie znam twarzy, imienia prawdziwego czy nazwiska, bo są tam podpisane, wiecie, jakie to wymyślone pseudonimy. I ktoś mi pisze, bum, podaj mi swój numer. Ja od razu piszę, pisz tutaj. Na Messengerze możesz pisać, możesz się połączyć, możesz porozmawiać. Nie daję żadnych telefonów. Też daję później, jeżeli już się przyjaźnię z kimś, po to, żeby się, jak mamy się spotkać, żeby się wymieniamy telefonami, jakby nie doszło do spotkania, tylko gdzieś byśmy się tam, pociąg coś opóźniło, to wiadomo, no musi być kontakt. Więc tyle takich wieści, kochani. Ja wiem, że jestem teraz jakimś kęskiem dla niektórych, bo panowie lubią starsze panie. Jest spora grupa, jak się zorientowałam, że gustują w starszych paniach. No nie wiem, wolą starsze niż młode. Jakbym była panem, to wolałabym niestety młode panie. No ale kwestia gustu. No ale ja nie jestem kęskiem dla kogoś, tak jak mówię, zdobyczą. Ktoś ma sobie tam jakieś swoje Plany na starsze panie, to niech sobie ma. Może są starsze panie zdołowane, rozgoryczone, którym też to pasuje, okej. Ale ja dziękuję za takie coś. Ja jestem energetyczna, pozytywnie zakręcona, muzyczna, taneczna, lubię się pochichrać, powygłupiać i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście lubię się spotykać w gronie. Im większe, tym fajniejsze. Ja uwielbiam tłumy ludzi. Mogę być też tak, jak ja mówię, sam na sam, ale to mówię, to już jest osoba, którą ja sobie wybiorę. No to tyle o tych rzeczach. Co jeszcze? No tak, dzisiaj nie poruszę tematu, bo już tak jestem, wiecie, jedną nogą tam, czekam też na telefon, bo ma przyjść druga kumpela Włoszka. Wczoraj mi oznajmiła, że przyjdzie, mam się spotkać, ale oczywiście nie umówiłyśmy się na daną godzinę. Więc jeszcze sobie gdzieś tam pobuszuję po sklepiku, może do perfumerii, jeszcze się przemieszczę. I właśnie miałam zrobić film, tak jak mówię, ale już go zrobię tutaj, to już nie będę tego kijka, tego stojaczka brała ze sobą, to już będę miała luz w torebce. No i myślę o Was bardzo cieplutko, kocham Was, cieszę się, że jesteście jak zawsze. Dziękuję Wam, dziękuję za każdą osobę, za tą, co jest do tej pory, za każdą nową, która przybywa. Tulę na odległość, ale ja wiem, że to leci. Tulę każdego z Was tak cieplutko, pozdrawiam, wysyłam to, co najpiękniejsze mam, to, co w danym momencie czuję, niech leci do Was. Niech ogrom miłości Was otuli, niech ten szal będzie dla Was takim otulającym, jak w chłodne jesienne wieczory, wiecie, tak przy kominku ktoś się otula, to niech ta miłość Was tuli każdego dnia. Ona Was tuli. Tylko po prostu pomyśl o tym. Pomyśl. Każdy z Was jest otulony miłością. Sięgnij tam w przestrzeń do kosmiczny, jak ja mówię, w kosmos, tam. Jak wierzysz w tego naszego Boga, czy w tą energię, jak zwał, to zwał, każdy sobie to określa jak chce. To po prostu tam cię kochają na maksa. Taka jaka jesteś, taki jaki jesteś, z wadami, z tymi rzeczami, niedoskonałościami, z tym, że upadasz. Każdy z nas upada, każdy ma swoje gorsze dni, każdy strzela gafy, każdy się uczy na czymś. No właśnie to jest życie. Nigdy się nie nauczymy, jeżeli jesteśmy w luksusie, wszystko podane, mamy na tacy i ktoś za nas to zrobi. Po prostu my się uczymy w życiu. Przez każde jedno doświadczenie, przez spotkanie się z osobą, przez przeczytanie książki, przez obejrzenie filmu, przez jakąś niespodziewaną rzecz, która się wydarza w tramwaju, w autobusie, w pociągu. Uczymy się. To, co się pojawia, to jest dla ciebie. To jest jakby szklany ekran. Jeżeli coś ci się wydarzyło, spotkałaś, obojętnie co, Czy to jest człowiek, czy to jest książka, czy to jest film, czy to jest napis. Czy usłyszałaś w telefonie, że dwie osoby rozmawiają jakąś informację, jakieś zdanie i uderzyło cię tak akurat to zdanie. Przeanalizuj to, to jest dla ciebie informacja, wiadomość, to jest drogowskaz. No to kocham cię, buziaczki, całuski, tulę cię. I tyle, kochani. No to do zobaczenia. Do następnego filmiku. A kto jeszcze nie obejrzał moich, bo czasami, wiecie co, tak na koniec powiem, ktoś mi pisze: Bożenko, jak mam taką lukę, czasem nic nie nagram, no kiedy będzie twój następny filmik? A ja zawsze się śmieję, odpowiadam, a czy już obejrzałaś poprzednie wszystkie? Jak obejrzysz wszystkie poprzednie, to obiecuję, że następny się pojawi. Więc kochani, kto nie oglądał poprzednich, pierwszych moich, może sobie obejrzeć do tyłu, do przodu, porównać. Są przeróżniste, z różnych miejsc, z różnych sytuacji. No to pa, bo bym się rozgadała za mocno i pewnie już może potem nie chcielibyście mnie słuchać. Buziaczki.